Blockades to minigame, w którym gracze są podzieleni na dwie drużyny, myśliwych i budowniczych. Zadaniem budowniczych jest zniszczyć wieżę na końcu mapy, a myśliwi mają do tego nie dopuścić. Budowniczowie spowalniają myśliwych za pomocą wełny, a myśliwi mogą używać szpadli, granatów, dynamitu, krzesiwa i wielu innych rzeczy, aby nie dopuścić do zniszczenia wieży. Zdarzają się epickie zwroty akcji, czyli nigdy nie wiadomo, kto wygra. Zapraszam! Hej, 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 witajcie ziomeczki, z tej strony po raz kolejny Stivi i witajcie w kolejnej minigrze na moim kanale, a jaka ta minigra jest, to już wiecie. Kurde ziomeczki, odejdźcie mi tutaj, ponieważ mam nadzieję, że ten wstępniak, który zobaczyliście, wam wszystko wyjaśnił. Tak więc nie będzie tutaj problemu. Dobra, wbijamy, wbijamy, wbijamy tu. Ogólnie właśnie fajna sprawa jest z tymi wstępniakami, ponieważ nie muszę wam tłumaczyć co i jak, tak wiecie, w trakcie rozgrywki i mogę się po prostu skupić na grze. Ziomek, tutaj nie wejdziesz, bo nie po wszystkich blokach można wchodzić. Tego akurat nie wytłumaczyłem na początku, tak więc szczegółowo to może to wytłumaczone nie było, natomiast mniej więcej taki zarys, wiecie. Takie podstawowe wiadomości, o co w tym właściwie chodzi, a resztę to już tam ewentualnie właśnie podczas materiału wyjaśnię, chociaż tu w sumie nie ma co wyjaśniać. Dobra, lecimy do przodu, kurde, zarośnięte tutaj jest, jak nie wiem. No patrzcie, jakie chamy, ty. Patrzcie, jakie chamy. Ten różowy to jest normalnie cham. Dobra, zaraz będą... Już zaraz będą nas ganiali. Mam czat wyłączony, tak więc nie widać tutaj, za ile ganiają, ale już nas ganiają, już się pojawiło u góry życie naszej wieży. Tak więc teraz ją wystarczy tylko rozwalić, a jesteśmy już dosyć daleko. Tak więc mam nadzieję, że uda nam się rozwalić. Kurde, gdzieś tam z drugiej strony napierdzielają. Ajajaj, uciekać przed tymi łowcami. Patrzcie, jakie to są chamy, normalnie chamy. Po co oni to blokują, kurde? Dobrze, że tutaj można wbić obok. Bo właśnie nie po wszystkich blokach. Nie! Nie! Dlaczego? Dlaczego mi to robicie? Kurde, okej. No dobra, teraz już pozostaje nam tylko obserwowanie, a myślę, że to nie ma sensu. Może pokażę wam tych, gdzie oni tu są. Kurde, akurat musiał włączyć to gówno, że nie mogłem biegać i spadłem. Kurde. Ech, fuck. Dobra, okej, ziomeczki, tak więc wrócę do was za chwilę. Jeszcze z meczyk 2 sobie zagramy, no zobaczymy, jak to będzie. Tak więc wracam za chwilę. Dobra, ziomeczki, jestem z powrotem i mam nadzieję, że teraz taka sytuacja się nie powtórzy, że znowu spadnę. To było naprawdę lamerskie, że tak powiem. Dobra, teraz które tu bloki trzeba zniszczyć, żeby się udało nam przejść? To jest właśnie najgorsze, że trzeba, kurde, trafić w dobry blok, bo nie wszystkie bloki się rozwalają, a widzę, że nie mamy tu zgranego teamu i będzie problem. Może tutaj się uda. Bo postawiali wełnę, kurde, zaraz będą... O, jest! Jest, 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 zdobyłem jednego diaksa. W sumie z tymi diaksami to nie wiem do końca, o co chodzi, ale to chyba są po prostu punkty. Ej, kurde, którędy oni tam poprzechodzili? Dawaj, wbijaj. A, wełna, wełna. Dobra, jakoś tu poprzechodzili, widzę.
Kurde, będą mieli co niszczyć ci łowcy, ci nasi hunterzy. Dobra, lecimy. Dawajcie, ziomki. Tylko nie łatajcie za sobą, no proszę was, kurde. A, zaraz będą ganiali, zaraz będą ganiali. Dobra, co tam ziomeczki robicie? Tutaj trzeba przejść czy jak? Kurde, rozwalajcie tam, ja tu spróbuję. O nie, już ganiają. Już ganiają nas. Już nas ganiają. Dobra. Chyba im się udało, nie? Czekajcie, może ja będę sprytniejszy i mi się to uda rozwalić. Oni nie przejdą, a ja może przejdę. Nie, tutaj nie. Czekajcie, to weźmiemy sobie. Okej. Kurde. Oj, oj, oj. Oj, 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 co oni już tu robią? Kurde, znowu umarłem, naprawdę. Okej, tak więc jeszcze jedną rundkę pykniemy. Tak więc wracam za chwilę. Chcę wam pokazać, jak tą wieżę się niszczy, kurde. Tak więc wracam za chwilę, ziomeczki. Okej, tak więc ruszamy. Jest. Dobra, teraz może się uda wam pokazać, jak rozwalamy fortecę. Dobra. Wbijać. Wbijać, ziomeczki. Kurde, znowu ta mapa. Zaraz znowu nas złapią. Ajajaj. Ogólnie chciałem wam też, no ziomeczki, chciałem wam też pokazać, jak to wygląda od strony właśnie tych łowców, natomiast po prostu ciężko zostać tym łowcą, ponieważ dużo osób tymi łowcami właśnie chce być, tak więc no niestety. Zostać takim łowcą to raczej są nikłe szanse. Wcześniej nas już tutaj złapali chyba, nie? Dobra, wbijamy. Kurde, ziomeczku jeden. Kopać, kopać to szybko, zanim nas tutaj dorwą. Kurde. Kopać, tu jeden wykopali, może ten się uda wykopać. Ale coś tu... O, dawać, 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 biegnąć. Biegnąć, nice, pięknie. Ziomeczki i co dalej? Kurde. Gdzie oni tam pospadali, ty? No i widzicie, taki właśnie jest zgrany Timo. O dobra, ja se tędy wejdę, jestem sprytniejszy. Te ziomeczki gdzieś tam, ja już... O fuck. No dobra, to tutaj po balkonie i poszli dalej. No patrzcie, jakie ziomki, ty. To znaczy w sumie, że dobrze, że stawiają, ponieważ tym hunterom później będzie ciężej te osoby złapać. Ale dobra. Rozwalaj to, ziomek. Ja tutaj ci pomogę obok rozwalać. O, jeden rozwaliłem, tam punkcik spadł. Później te punkciki... O dobra, rozwalił, nice. Ten ziomek chyba ogarnia, wie co i jak. Wie, gdzie trzeba iść. Gdzie mam skakać? O kurde. Dobra, coś czuję, że to będzie mój koniec. Zaraz mnie tutaj dorwą. No ale zobaczymy, kurde. Chciałbym wam bardzo pokazać właśnie, jak to wygląda. Dobra.
Ale jeszcze może nie będzie tak źle. Dobra, biegniemy dalej. Biegniemy dalej i tutaj chyba ziomeczki nie ogarniałem, gdzie trzeba iść, chociaż ogarniałem, tylko jest parkour ciężki. To jest trochę dziwne. O, no i już wbili, nie no naprawdę. Już naprawdę, ziomek, odejdź ode mnie. A, zabili mnie. Kurde, chcę wam pokazać, jak to wygląda, jak się wieżę rozwala. No what the fuck. Dobra, to wiecie co, wrócę do was za chwilę, jak będzie jakaś rozgrywka, gdzie już tą wieżę rozwalam. Tak więc wracam do was za chwilę, ziomeczki. Okej, ziomeczki, jestem z powrotem i z tego, co mi wiadomo, to zaraz tutaj będzie nasza forteca. Tak więc zaraz, kurde, teraz się tutaj dostać. Zaraz ją będziemy niszczyli. Mam nadzieję taką. Kurde, gdzieś się zbliżają, gdzieś się zbliżają. Dobra, ostatnio na tej mapie sfailowałem, tak więc mam nadzieję, że teraz takiego faila nie będzie, chociaż zaraz pewnie tu przyjdą i nas złapią. Dobra, i musimy to wieżę, tak? To jest wieża. Forteca, wieża. Musimy to rozwalić, czyli musimy naparzać po prostu w te emeraldy i tam u góry jest właśnie życie tej naszej wieży. Tak więc musimy ją zniszczyć, zanim przyjdą tutaj nasi łowcy. Niedobrzy łowcy. Dobra, niszczymy to. Mam nadzieję, że nam się uda, chociaż będzie trudno. Dobra, niszczymy na razie. Niszczymy, niszczymy, niszczymy. Tutaj przydałoby się to jakoś fajnie tym dać, kurde. O, tutaj kolejny ziomek przyszedł, będzie nam pomagał. Będzie większe obrażenia będzie dostawała ta nasza wieża. Więc niszczymy. Fajnie to wygląda. Ogólnie to ja mogę to zrobić jeszcze inaczej. Patrzcie. Tutaj trudniej będzie im mnie złapać. Czekajcie. O, ziomek tutaj robi, widzę, defa niezłego. Mogę tutaj wbić? Kurde, nie mogę. Chciałem tam wyżej wbić. Te wyżej bić. Dobra, tu nasi. Może nam się uda to wygrać. Fajnie by było jeszcze. Dobra, niszczymy to. Damage! Damage! Jakiś damage idzie. Pewnie słyszycie teraz moją myszkę, jak napierdzielam. Ale co tam? Ty, no patrzcie, bo może nam się jeszcze uda. Dobra. Ogólnie jeśli chodzi o statystyki, to macie po prawej stronie, jakby kto pytał. I po skończonej rundzie właśnie pokazują nam się wszystkie statystyki, kto jest na przykład liderem damage'a, kto najwięcej damage'a zadał tej właśnie wieży, kto najwięcej rozwalił bloków i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Niszczyć to. Niszczyć to, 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 to. Ziomek, niszczymy to. Kurde. 700. Uda nam się, może to wygramy jeszcze, będzie epickie zakończenie odcinka. Tak, niszczyć to, dobrze. Dobrze jest, o fuck, idą, zbliżają się. Wygramy to. Wygramy to jeszcze. Jest, wygraliśmy to. Patrzcie na czat, szybko wam tu włączę. Patrzcie, tak wygląda czat. I tutaj właśnie mamy różne statystyki, kto czego miał najwięcej i tak dalej. Kto czego był liderem. Okej, tak więc ziomeczki. Włączę jeszcze czat. Tak, nie lubię czatu. Mam nadzieję, że ta minigierka wam się spodobała, z chęcią w nią zagracie. IP do serwera, gdzie możecie w nią zagrać, macie w opisie. Tak więc do usłyszenia, hej!